Na pewno wielu z nas jako dzieci przynajmniej raz rozkręcało stare radio albo zaglądało do środka zepsutej zabawki, żeby zobaczyć, jak jest zbudowana. Choć może wydawać się to trywialne, takie działania uczą nas niezwykle ważnych umiejętności. Fachowo określa się to jako tinkering, a w tym odcinku opowiem, jak możemy wykorzystać tę metodę nie tylko do zabawy, ale także do nauki, również w dorosłym życiu. Ja nazywam się Wojtek Karcz, a to jest podcast Nauka przez całe życie, w którym dzielę się praktycznymi wskazówkami, jak samodzielnie uczyć się nowych umiejętności. W tym odcinku zajmiemy się takim tematem, trochę prostszym i luźniejszym, dotyczącym tego, czym jest tak zwany tinkering. Tinkering jest to określenie pochodzące z języka angielskiego od czasownika tinker, które nie ma takiej jednoznacznej i nie ma takiego jednoznacznego tłumaczenia w języku polskim. I często tinkering jest określany jako coś związanego, pewnego rodzaju czynność polegająca na kombinowaniu, dłubaniu, majsterkowaniu, tworzeniu czegoś, często w taki chaotyczny i bliżej nieuporządkowany sposób. Bardzo ciekawa jest etymologia tego określenia, która pochodzi ze średniowiecza, a konkretnie ze średniowiecznej Anglii, gdzie byli wędrowni rzemieślnicy, którzy byli określani jako tinkerzy, jako tinker. I stąd właśnie wziął się ten czasownik i to określenie tinkering, a dlatego, że ci tinkerzy naprawiali metalowe wyroby z cyny, ponieważ po angielsku tin to jest cyna, więc można ich określić po polsku jako cynkownicy albo coś takiego. I często te naprawy wykonywane przez tych wędrownych rzemieślników, którzy podróżowali od wioski do wioski, były takie właśnie liche, tymczasowe, bardzo proste, często nietrwałe. No i stąd wziął się ten czasownik tinker, czyli coś tam naprawiać, dłubać, kombinować i niekoniecznie w taki bardzo porządny, określony sposób od początku do końca. Tutaj też wrzucę taką małą ciekawostkę, ponieważ co do tej cyny mamy też taką postać dosyć znaną z filmu Czarnoksiężnik z Krainy Oz, który jest określony jako Tin Man i tam jest taka postać takiego człowieka, który jest zbudowany właśnie z blach cynowych i też tego typu określenia bardzo mocno funkcjonują w szeroko rozumianej popkulturze i są też związane właśnie z tymi tinkerami dawnymi, no i też z tym współcześnie stosowanym czasownikiem tinker, oznaczającym właśnie takie dłubanie i kombinowanie. To tyle, jeżeli chodzi o taką definicję tego, czym ten tinkering jest. A takim tłumacząc to już tak konkretnie, do czego to można odnieść w kontekście do takiego codziennego życia, To takim najbardziej klasycznym przykładem tinkeringu jest właśnie to, o czym wspominałem w intrze do tego odcinka, czyli rozbieranie starego sprzętu elektronicznego na części. Podejrzewam, że większość z nas jako dziecko kiedyś czegoś takiego doświadczyła, czyli mamy jakiś sprzęt, jakieś urządzenie, bierzemy śrubokręt, kombinerki, je rozkręcamy i patrzymy, co tam w środku jest i robimy to trochę bez jakiegoś większego celu, bardziej kierowanie jakąś taką ciekawością. I bardzo często takie aktywności tinkeringowe są powiązane z różnymi aktywnościami, które są wykonywane przez dzieci, wszelkiego rodzaju budowanie z różnych klocków, wymyślanie sobie zabaw, nawet tworzenie czegoś z jakichś materiałów naturalnych, z jakichś kamieni, patyków, próba ułożenia z tego jakiegoś obrazka, czy wymyślenia sobie jakiejś planszy do gry, czy czegoś takiego. Więc tego typu wszystkie aktywności, które bardzo często możemy zaobserwować u dzieci, właśnie nazywane są tinkeringiem. Przechodząc dalej i skupiając się już bardziej na poważniejszych sprawach, a nie tylko na zabawach, które są właściwe dla dzieci, to zastanówmy się, jak można w ogóle ten tinkering, to zjawisko, to podejście, tą postawę wykorzystać w już takiej bardziej praktycznej nauce umiejętności. Tinkering jako taki proces takiej trochę otwartej, niezorganizowanej zabawy polegającej na testowaniu, eksperymentowaniu jest bardzo przydatny w nauce i w ten sposób też właśnie uczą się dzieci już od najmłodszych lat, właśnie poprzez zabawę, ponieważ jeżeli to sprowadzimy do takiego ogólnego modelu, to jest to nic innego jak przeprowadzania całej serii mini eksperymentów, testowania różnych hipotez i na bazie wyników tych eksperymentów podejmujemy następne działania. Czyli na przykład, jeżeli takie małe dziecko sobie coś tam buduje z tych klocków drewnianych i chce na przykład zbudować jak najwyższą wieżę, no to wykonuje szereg mini eksperymentów i sprawdza, jakie ustawienie tych klocków, jaki rodzaj tych klocków spowoduje, że ta cała konstrukcja się utrzyma i osiągnie jakąś określoną wysokość, albo po prostu chcemy zbudować największą konstrukcję. I tego typu format jest bardzo przydatny i uważam osobiście, że on bardzo dobrze działa, ponieważ cały czas wyciągamy wnioski z różnych naszych akcji i na tej bazie budujemy nową wiedzę, nowe umiejętności, które cały czas staramy się rozwijać. Podam tutaj taki przykład zajęć właśnie w takim formacie tego tinkeringu, który stosowałem, kiedy pracowałem jeszcze w Centrum Nauki Kopernik.
Organizowaliśmy tam pewnego razu taki cykl dla dzieci, który polegał na przejściu przez kilka zajęć, które organizowaliśmy. Jeden z początkowych warsztatów polegał na tym, aby pokazać uczestnikom, jakie są różne sposoby łączenia drewna, ponieważ takim odgórnym celem tego warsztatu było to, żeby uczestnicy nabrali pewnych umiejętności, kompetencji związanych z budowaniem różnych obiektów i między innymi drewno jest takim bardzo wdzięcznym materiałem, z którego można zbudować bardzo wiele rzeczy i chcieliśmy w jakiś sposób przedstawić jakieś najprostsze i najpopularniejsze sposoby łączenia dwóch elementów drewnianych ze sobą. I zamiast prowadzić taki typowy, standardowy warsztat w formie takiego szkolenia, gdzie pokazujemy kolejne rodzaje połączeń drewna albo możliwości, jak można dwa kawałki drewna ze sobą połączyć, to przygotowaliśmy różne materiały od wkrętów, gwoździ, taśm klejących, różnych klejów, po to, żeby uczestnicy sami mogli się pobawić trochę tymi materiałami, chociażby tymi klejami. Mieliśmy kilka rodzajów klejów, od kleju CR, kleju do papieru, kleju do drewna, klejów cyjanoakrylowych, takich jak chociażby kropelka. I mieliśmy oczywiście cały duży pojemnik różnych skrawków, które nam zostały z innych projektów, które można było sobie dowolnie wykorzystywać. I uczestnicy samodzielnie właśnie poprzez taką nieskoordynowaną, niezaplanowaną zabawę wykorzystywali chociażby te różne kleje i starali się połączyć ze sobą dwa kawałki drewna i potem sami tak organoleptycznie stwierdzali, które połączenie według nich jest dobre, które nie, które działa szybko, które działa wolno, które wymaga większych umiejętności, które mniejszych. I na przykład zastanawialiśmy się, czy klej na gorąco, który jest takim bardzo popularnym, trochę uniwersalnym środkiem łączenia materiałów, czy on jest dobry do połączenia dwóch kawałków drewnianych, czy nie, czy to połączenie jest wystarczające, do jakich zastosowań. I powstawało tam cały czas wiele pytań, było bardzo dużo zabawy przy tego typu podejściu, które jest takie właśnie otwarte, nieskoordynowane, niepoukładane do końca. I w ten sposób uczestnicy mieli szansę sami troszkę we własnym tempie i sami decydować, jakie chcieli sposoby łączenia drewna przetestować samodzielnie całkowicie. Tego typu podejście jest bardzo mocno właściwe, jest często kojarzone z dziedzinami takimi mocno praktycznymi, manualnymi. Tak jak tutaj przed chwilą przedstawiałem przykład takiego właśnie, takiej stolarki, pracy z drewnem, czy takiego szeroko rozumianego majsterkowania, czy ruchu zrób to sam. To tam właśnie takie podejście tinkeringowe, testowanie namacalnego różnych wariantów i rozwiązań jest czymś oczywistym. Tak samo w rękodziele, w tworzeniu jakiejś biżuterii na przykład, czy jakichś innych dzieł sztuki, no to tam właściwie samo przez się rozumie się, że trzeba testować i sprawdzać różne rzeczy, ze sobą zestawiać i dopiero wtedy możemy stwierdzić, czy nam się podoba, czy nie. Cała sztuka tak de facto i wiele dziedzin wchodzących w skład, tak ogólnie nazywając to sztuki, właśnie bardzo mocno jest związana z tinkeringiem. Do tego dochodzi, że na przykład fotografia, czy projektowanie graficzne, czy programowanie, też w świecie takim jak najbardziej cyfrowym, obsługa różnych programów komputerowych też można tam jak najbardziej to podejście tinkeringowe wykorzystać. Nawet w takim zwyczajnym Excelu też możemy sobie testować wiele różnych rzeczy i sprawdzać, jak to działa. Czy chociażby nawet muzyka, gdzie możemy organizować tak zwane jam session, gdzie muzycy przychodzą i starają się poprzez improwizację tworzyć jakąś wspólną melodię, no to też to jest właśnie taki muzyczny przykład tinkeringu. Według mnie oprócz tych oczywistych, takich bardzo praktycznych dziedzin związanych chociażby właśnie z tym majsterkowaniem, gdzie to tinkering też z tego się oryginalnie wywodzi, to jak najbardziej można tego typu podejście takiego właśnie szybkiego testowania i eksperymentowania wykorzystać absolutnie w każdej dziedzinie. Jeżeli chodzi o organizację tego typu aktywności tinkeringowych, jeżeli sami chcielibyśmy takie podejście tinkeringowe w naszym procesie nauki, jakiejś umiejętności, którą obecnie rozwijamy, wykorzystać, to mamy trzy takie zasady, o których warto pamiętać. Pierwsza z nich to jest pozwolenie na błąd, ponieważ niestety nasz system edukacji, szkoła, uczelnia bardzo mocno nas formatuje do tego, że zawsze jest tylko jedna właściwa odpowiedź i popełnianie jakiegoś błędu albo negatywny wynik jakiegoś eksperymentu jest czymś złym, niedobrym i niepożądanym, a w tinkeringu jest wręcz odwrotnie, ponieważ jeżeli sobie coś tam dłubiemy w tym drewnie na przykład i nam coś nie wyjdzie, coś tam się nie trzyma, coś nie połączyło się dokładnie tak, jakbyśmy chcieli, to nie jest to czymś strasznym, czymś złym, tylko jest to informacja zwrotna, która nam mówi o tym, że ten sposób akurat nie działa i trzeba spróbować coś innego, jakąś inną drogę, albo zrobić coś w inny sposób, no i wtedy być może się uda lub nie i na tej podstawie wyciągamy własne wnioski. Drugą taką zasadą to jest ciągłe zadawanie pytań i formułowanie hipotez. Tak jak mówiłem wcześniej, tinkering można sprowadzić do tego, że jest to po prostu takie seryjne przeprowadzanie mini eksperymentów, stawiania sobie co chwilę jakiegoś pytania, typu a jak połączę to klejem na gorąco, to czy się będzie trzymać, a jak mocno się będzie trzymać, a jeżeli wykorzystam jakieś połączenie stolarskie, na przykład na jaskółczy ogon, to czy te dwa elementy będą sztywniejsze, czy bardziej wytrzymałe na przykład na jakieś zginanie, rozciąganie i zadajemy sobie cały czas pytania, przeprowadzamy właśnie testy, mini eksperymenty, no i otrzymujemy te informacje zwrotne, na bazie których tworzymy kolejne. Szerzej o samej metodzie badawczej, o tym, jak przeprowadzić eksperyment, opowiadałem w dedykowanym odcinku podcastu. Jest to odcinek numer 8, który też podlinkuję w notatkach do tego odcinka. I warto tutaj pamiętać, że tego typu seryjne eksperymentowanie może brzmieć trochę tak poważnie i tak skomplikowanie, ale w momencie, kiedy uczestniczymy w takiej aktywności tinkeringowej, to nie podchodzimy do tego w sposób taki świadomy, że teraz zadaję pytanie, teraz formułuję hipotezę, teraz projektuję eksperyment, a teraz analizuję wyniki tego eksperymentu. Tylko wszystko dzieje się tak niejako w tle i nie robimy tego w sposób całkowicie świadomy, tylko gdzieś tam podświadomie czujemy, że właśnie wykonujemy takie mini testy i nie skupiamy się na to w sposób taki bardzo poważny i naukowy, jak to powinno być zgodnie ze wszystkimi zasadami, ale my to tak naprawdę wykonujemy właśnie w tego typu aktywnościach niejako w tle. I trzecia zasada związana z tinkeringiem to jest bardzo ważne, zwłaszcza dla osób dorosłych, czyli jest to całkowicie otwarty proces, który nie ma konkretnego celu. Bardzo często spotykałem się z tym, kiedy organizowałem tego typu warsztaty tinkeringowe dla osób dorosłych, które się bardzo złościły podczas tych warsztatów, ponieważ zadawali pytania, ale co mamy robić, czy mamy się tak po prostu bawić, tak bez celu, tak bez scenariusza, tak właściwie po co my to robimy? I wiele osób nie potrafi zrozumieć tego, że aktywności tinkeringowe nie mają jakiegoś określonego finału, że musimy coś konkretnego zbudować i to, co zbudujemy, jest takim końcowym wynikiem tego wszystkiego, który świadczy o tym, czy to zrobiliśmy dobrze, czy źle, ponieważ w tinkeringu nie ma oceniania tego, czy ktoś zrobił coś dobrze, czy źle. Jest to taki stały proces takiego właśnie twórczego odkrywania, eksperymentowania, testowania i nie ma tutaj żadnych wytycznych, które mówią o tym, czy to już jest koniec, czy to nie jest koniec. Jest to całkowicie otwarty proces. Przechodząc dalej, mogę podać tutaj kilka przykładów. Też przewijało się to trochę wcześniej, o czym opowiadałem na początku. Ucząc się poprzez właśnie takie podejście, właśnie poprzez ten tinkering, podejrzewam, że wiele z osób i wielu z Was słuchających ten odcinek czegoś takiego na pewno doświadczyło nieraz. Mogę tutaj podać taki przykład związany z nauką jakiegoś nowego programu komputerowego. Załóżmy, że chcemy nauczyć się tworzyć jakieś proste grafiki w Canvie, który jest to obecnie jednym z najpopularniejszych takich programów do tworzenia prostych grafik i załóżmy, że nigdy z tego programu nie korzystaliśmy. I bardzo często zamiast korzystać z jakichś tutoriali, szkoleń, filmików, często te programy mają wbudowane takie samouczki, to wiele osób ma takie podejście, czyli od razu wchodzimy w główne okno tego programu. Mamy jakiś pomysł, chcemy coś sobie stworzyć, jakiś przykładową grafikę, jakiś przykładowy rysunek. No i metodą takich trochę prób i błędów właśnie bawimy się tym interfejsem, klikamy, patrzymy, jakie narzędzie co robi, co mamy w bibliotece, jakiś grafik czy mediów, które możemy wykorzystać, jak to wszystko działa. I sobie właśnie w taki sposób całkowicie eksperymentalny testujemy i sprawdzamy, jak z tego programu korzystać. I zwłaszcza w tego typu przypadkach bardzo polecam tego typu metodę, ponieważ idąc zgodnie z takim szkoleniem często wpadamy właśnie w tą pułapkę iluzji kompetencji. Też o tym opowiadałem w drugim odcinku mojego podcastu, do którego też gorąco zachęcam. A samodzielnie próbując rozgryźć, jak ten program działa, znacznie szybciej uczymy się i lepiej utrwalamy nowe umiejętności. Dużo opowiadałem tutaj też o pracy z drewnem. Jest to też taki sztandarowy wręcz przykład tinkeringu. Sam takie warsztaty organizowałem. Można coś takiego samemu sobie też zorganizować w domu, jeżeli uczymy się majsterkowania, nigdy z tym drewnem nie pracowaliśmy, a chcielibyśmy coś tam sobie zbudować, to wystarczy skądś zdobyć nawet ze śmietnika jakiś kawałek wyrzuconego drewna, czy palety, czy czegoś takiego i posiadając kilka prostych narzędzi, czy to jest piła, czy to jest wyrzynarka, czy to jest wkrętarka, czy można kupić sobie klej do drewna, jakieś ściski stolarskie i poprzez takie właśnie kawałki drewna, które nie wykorzystamy do niczego, możemy sobie testować i sprawdzać, jak właśnie wierci się w takim drewnie, jak się je tnie, jak ze sobą można połączyć dwa kawałki za pomocą kleju i w taki właśnie sposób totalnie niesformalizowany, nie musimy od razu budować jakiegoś mebla, tylko możemy właśnie tak troszkę pobawić się tymi narzędziami czy elektronarzędziami i sprawdzić, jak one działają w takim właśnie bezpiecznym środowisku, nie obawiając się, że coś zniszczymy, bo nawet jak coś zniszczymy, gdzieś tam przewiercimy coś, co nie powinniśmy przewiercić, no to właśnie w ten sposób się uczymy. Kolejnym takim przykładem zastosowania tinkeringu jest programowanie. Uważam, że nauka programowania to jest właściwie jeden wielki tinkering, czyli jeżeli nauczymy się jakichś podstaw języka programowania, jakiejś składni podstawowej, no to możemy sobie właśnie taką też próbując, bawiąc się trochę, możemy sobie testować różne podejścia, wykorzystywać różne elementy danego języka do tego, żeby coś tam sobie stworzyć, jakiś prosty programik i w ten sposób możemy sobie testować, co nam przyjdzie do głowy, jak można jakiś problem rozwiązać w inny sposób niż to, co było na przykład na szkoleniu czy w jakimś tutorialu. No i w ten sposób uczymy się nowego języka programowania. I ostatni taki przykład związany z nauką poprzez tinkering to jest szkicowanie albo tworzenie tak zwanych doodli, czyli bazgrołów, tak to można przetłumaczyć na język polski. Bardzo często nauka rysowania, sam też to przerabiałem jakiś czas temu, kiedy właśnie byłem bardzo zainteresowany nauką takiego szkicowania i rysowania. No, polega właśnie na tym, że mamy ten szkicownik, ten zeszyt i co chwilę sobie coś tam staramy narysować, naszkicować, nabazgrolić i w ten sposób eksperymentujemy, testujemy, sprawdzamy, jak można coś przedstawić. Możemy sobie wymyślać, tworzyć różne techniki i właściwie to jest taka esencja tego, czym ten tinkering jest. Na sam koniec jeszcze dodam tutaj taką małą sekcję dotyczącą tinkeringu w edukacji, ponieważ sam pochodzę trochę z tej branży edukacyjnej, w której spędziłem wiele, wiele lat i też organizowałem zajęcia związane z tinkeringiem dla dzieci, ale też dla młodzieży i osób dorosłych, więc mam sporo doświadczeń w tym temacie i od wielu lat ten trend właśnie polegający na tworzeniu różnych aktywności wokół tego podejścia tinkeringu jest stosowany w wielu różnych miejscach, w szkołach, w placówkach oświatowych, ale też w muzeach nauki. Między innymi w Eksploratorium w San Francisco, czyli takim najstarszym, pierwszym muzeum nauki na świecie, funkcjonuje Tinkering Studio od wielu lat. Jest to taka część tego muzeum, w której są różne przygotowane specjalne aktywności właśnie pod kątem tego tinkeringu, gdzie można sobie właśnie wziąć w nich udział, potestować, poeksperymentować. Czy to polega chociażby na budowie maszyny Rubiego Goldberga, czy tworzenia różnych torów dla szklanych kulek i tego typu rzeczy. To jest nie tylko dla dzieci, ale też jak najbardziej dla dorosłych i w wielu, wielu centrach nauki tego typu strefy są. Również w Centrum Nauki Kopernik też funkcjonuje majsternia, którą można trochę zakwalifikować do takiej strefy tinkeringowej. I twórcy tego Tinkering Studio napisali bardzo ciekawą książkę, która nazywa się The Art of Tinkering, która zawiera zbiór wielu aktywności w duchu właśnie tego twórczego eksperymentowania i tinkeringu, które można robić samodzielnie jako osoba dorosła, można robić ze swoimi dziećmi, można stosować to ze swoimi znajomymi, czy po prostu indywidualnie się pobawić, jeżeli mamy akurat taką potrzebę. I to, co jest ciekawego w tej książce, to to, że ona traktuje te aktywności bardzo przekrojowo, łącząc je właśnie z takim klasycznym majsterkowaniem, ale też ze sztuką, tworzeniem jakichś różnych instalacji. I podejrzewam, że tam każdy naprawdę znajdzie coś dla siebie, co będzie interesujące i w kontekście tinkeringu można tego typu aktywność sobie przetestować.
I również parę lat temu brałem udział w takim projekcie, który nazywał się Tinkering for Adults, który był prowadzony przez kilka centrów nauki w Europie i był skierowany, jak sama nazwa wskazuje, konkretnie na stworzeniu różnych aktywności w duchu tinkeringu, konkretnie dla osób dorosłych, ponieważ został zidentyfikowany przez koordynatorów tego projektu ten problem, o którym mówiłem tutaj na początku, czyli to, że tego typu podejście jest bardzo często kojarzone z taką zabawą dla dzieci i dużo dorosłych nie chce się w coś takiego angażować. I stworzyliśmy wspólnie kilka takich scenariuszy warsztatów skierowanych przede wszystkim właśnie dla osób dorosłych i jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zachęcam do przeczytania publikacji, która powstała pod koniec tego projektu. Również link znajduje się w notatkach do tego odcinka. Przechodząc już do podsumowania i zakończenia, ponieważ ten odcinek jest troszkę taki krótszy niż poprzedni, ponieważ ten temat nie jest aż tak bardzo rozbudowany, który wymagałby bardzo długiego odcinka, ponieważ tak jak na pewno słyszeliście, nie jest to żadna jakaś magiczna, nowa, cudowna technika nauki nowych umiejętności, ponieważ jest to naturalne podejście, które wykorzystują, podejrzewam, że wszystkie dzieci. I wydaje mi się, że każdy z nas kiedyś jako dziecko czegoś takiego doświadczył, ale bardzo często w dorosłym życiu trochę o tym zapominamy, głównie poprzez cały system edukacji, który nas przez wiele, wiele lat formatuje do tego, aby właśnie nie popełniać błędów, nie zadawać pytań, czy nie eksperymentować w sposób taki bardzo otwarty i swobodny. I moją intencją w nagraniu tego odcinka było to, żeby właśnie nakreślić, że jest taki temat, jest takie coś jak właśnie tinkering, można sobie też tą frazę wygooglować i poczytać. Jest naprawdę wiele różnych informacji na ten temat w internecie. Jeżeli nie korzystaliśmy z takiego podejścia w dorosłym życiu wcześniej, to bardzo zachęcam do tego, aby spróbować i następnym razem, kiedy będziemy musieli nauczyć się, czy to obsługi nowego programu, czy będziemy chcieli skorzystać z jakiegoś urządzenia, to niekoniecznie musimy zaczynać od lektury instrukcji, czy uczestniczenia w różnych szkoleniach, samouczkach i tego typu narzędziach, tylko możemy spróbować samodzielnie pobawić się tym nowym narzędziem, tą nową aplikacją czy programem i poodkrywać różne funkcje i zobaczyć, czy w ten sposób na przykład czegoś nie nauczymy się szybciej i lepiej. To tyle w tym odcinku. Tak jak wspominałem, wszystkie linki, materiały, książki, o których wspominałem w tym odcinku, znajdują się standardowo w notatkach do tego odcinka pod adresem wojciechkarcz.pl/13, tak jak 13 odcinek podcastu. Również zachęcam do tego, aby zapisać się na mój newsletter pod adresem wojciechkarcz.pl/newsletter, w którym co 2 tygodnie wysyłam powiadomienia o nowych odcinkach podcastów oraz kilka bonusowych treści związanych przede wszystkim właśnie z nauką nowych umiejętności. Dzielę się też w newsletterze kulisami różnych projektów, które realizuję oprócz tego podcastu. I zachęcam do subskrybowania podcastu na Spotify czy Apple Podcast oraz do komentowania. To tyle w tym odcinku i do usłyszenia w następnym.